Turniej piłkarski dzikich drużyn pod hasłem Ogrody to jedna z najbardziej rozpoznawalnych imprez sportowych, nie tylko w Ostrowcu Świętokrzyskim i powiecie, ale także w regionie.
Bardzo duża liczba uczestników, 55 zespołów, ponad 500 uczestników, mnóstwo bramek, na szczęście nie było kontuzji.
Finałowe mecze rozegrano w niedzielę 27 sierpnia, a następnie oficjalnie zakończono rywalizację. Do zawodników trafiły nagrody.
Nagradzamy wszystkie dzieci w turnieju, to jest ewenement. Niektórzy nagradzają tylko pierwsze miejsca, niektórzy do trzeciego. My zawsze nagradzaliśmy do czwartego, a teraz nagradzamy nawet i do szóstego. Wszystkie dzieci biorące udział dostają nagrody.
Tradycją turnieju jest nagrodzenie króla strzelców. W tym roku samochodem z murawy przy Dziewulskiego odjechał Damian Pucułek.
O właśnie.
Organizatorzy stanęli naprawdę na wysokości zadania. Powiem tylko tyle, że król strzelców odjechał BMW. Także tu też co roku organizatorzy zaskakują, są to inne marki, ale zawsze poziom trzymają, także na pewno sama logistyka wręczenia nagród już trwa półtorej godziny, jeszcze końca nie widać.
Jednym z głównych celów organizowania turnieju piłkarskiego Ogrody jest zabawa poprzez sport, rywalizacja w duchu fair play i zachęcenie do gry w piłkę nożną.
Ciekawa historia, szczególnie, że jest to
Bardzo fajny turniej. Fajnie było się poruszać, powinny być takie częściej.
Boisko na Ogrodach łączy pokolenia, a mecze oldboyów przyciągają zawsze wiernych kibiców. Są też potwierdzeniem, że gry w piłkę nożną nie można zapomnieć.
Dobrze, to już mamy, że tak powiem, kategorię Open nagrodzoną.